Przechadzamy się tutaj po kiermaszu, miodowym kiermaszu na Starym Mieście w Lublinie. Rozmawiam z pszczelarzami, rozmawiam o sezonie, rozmawiam o miodzie, rozmawiam o produktach, ale najwyższy czas na co? Na kobiecą stronę pszczelarstwa. Poznajcie Darię.
Tak, cześć, cześć.
Cześć, piątka. Daria, masz pewien konik.
Tak, moim konikiem są kosmetyki, szczególnie te, które są wyprodukowane z miodu.
Co to jest?
I właśnie dzisiaj o tym chciałam porozmawiać z wystawcami.
Wiem, że już jednego takiego wystawcę znalazłaś.
Tak, znalazłam.
To co, do roboty, piątka.
Tak, powodzenia.
Powodzenia.
Więc tak, Michał nam już wyjaśnił trochę o pasiekach, o pszczołach i o miodzie, a ja jako kobieta chciałabym się dowiedzieć trochę o kosmetykach. I czy mogłaby Pani mi właśnie powiedzieć, o co takie najważniejsze pytają kobiety? Do czego w ogóle sięgają po te kosmetyki? Dlaczego?
Większość kobiet sięga po te kosmetyki z tego tytułu, że to są kosmetyki, które zazwyczaj nie wywołują reakcji alergicznych, ponieważ są to produkty, gdzie są wykorzystane produkty pszczele, na szczęście i to jest wosk pszczeli, propolis, mleczko i one łagodnie działają zarówno w kosmetykach, jak i w innych pro-, produktach. Przede wszystkim no, to jest domena, że to jest nieuczulające, nie zawiera dużo chemii, w miarę jeszcze na naturalnych składnikach. Najbardziej kobiety zazwyczaj pytają o kremy do twarzy, kremy przeciwzmarszczkowe, balsamy do ciała. Teraz już częściej też pytają na inne produkty związane z obecną sytuacją, którą mamy pandemiczną, typu gdzie są wykorzystywane produkty, gdzie jest zastosowany propolis do użycia. To są też i kremy, to są szampony do włosów, to są toniki do przemywania twarzy, żele do mycia twarzy, płyny do higieny intymnej, kremy do rąk. Także no, dużo jest tych produktów i no, coraz można powiedzieć, że większe jest zainteresowanie zarówno poprzez propagowanie tych produktów na tego typu imprezach, ale też w sklepach coraz więcej w naszym sklepie osób właśnie pyta się i nie tylko o kosmetyki, ale też o produkty takie typu Propolisy, czy tabletki do ssania, czy, czy mleczko pszczele, gdzie właśnie te produkty też propolisze są, propolisowe są wykorzystane jako tak zwane apiterapeutyki.
O co najczęściej pytają właśnie kobiety dotyczące tych kosmetyków na bazie miodu i dlaczego warto sięgać po te kosmetyki?
Jedynym przeciwwskazaniem do stosowania takich kosmetyków jest to, że jeżeli ktoś jest na przykład uczulony na dany produkt pszczeli, czy to jest wosk, czy to jest propolis, czy to jest mleczko pszczele, to jest jedyny, jedyny warunek, który eliminuje tą osobę, żeby nie mógł korzystać z tych środków. Innych przeciwwskazań żadnych innych nie ma co do stosowania. Ponadto ważną rzeczą jest, że to nie są produkty drogie, tak? Często są to produkty takie przystępne, że tak powiem, dla zwykłej osoby w porównaniu z produktami no, firm takich, które się reklamują no, z produktami takimi też leczniczymi albo takimi ekologicznymi, no ale to już jest inna, że tak powiem, tabela cenowa, zdecydowanie wyższa. Także tutaj też atrakcyjność jest tej ceny.
Ale tak ogólnie mają takie znaczenie w lecznictwie, to znaczy na takie jakieś cery problematyczne typu trądziku.
Oczywiście, oczywiście. Krem propolisowy to jest zarówno panie w starszym wieku, jak i w młodszym wieku używają. Typu toniki czy żele do mycia twarzy. Przedział wiekowy jest różnorodny, ponieważ no, te problemy i młodzież dotykają starsze osoby, także tutaj nie ma takiego rozgraniczenia, że to jest tylko artykuł, gdzie kupuje młodzież. Nie. Można powiedzieć, że kiedyś było, że bardziej zainteresowanie te kosmetyki budziły wśród osób starszych, natomiast teraz ta średnia wieku do młodzieży właśnie też, że coraz młodsze osoby przyta- przychodzą i pytają o te produkty, także
A tak ogólnie, czy jaki jest w ogóle popyt na, na te kosmetyki na bazie miodu?
popyt jest, mogę powiedzieć tak, na ten moment coraz większy, chociaż myślę, że mógłby jeszcze być większy, kiedy by była większy, większy nakład na rozreklamowanie tych produktów. Wiadomo, że duże marki mają finanse i ta reklama jest, że tak powiem, można ją spotkać wszędzie, na każdym miejscu. Natomiast no, te produkty to zazwyczaj są mało rozreklamowane, no, przy takich imprezach, tak, gdzieś jak ktoś jest na kiermaszu, zobaczy, weźmie ulotkę, porozmawia, coś się dowie, zainteresuje się, potem przyjdzie do sklepu. Poczta pantoflowa dobrze też w tym momencie działa, bo pani jedna drugiej pani, bo przychodzą czasami i mówią, a koleżanka sobie kupiła, więc ja y, przyszłam i też sobie kupiłam jedną rzecz, potem przychodzi, kupuje tych parę rzeczy. No są osoby, które przychodzą na przykład i robią zakupy naprawdę spore. Spore, bo, bo po prostu wypróbują jedną rzecz czy drugą, widzą, że się sprawdza, że to jest dobre i wracają ponownie.
Dobrze, a co by Pani na przykład poleciła na moją cerę?
Żeby tak.
No widzę, że pani nie ma takich za bardzo, że tak powiem, jeszcze jest pani na tyle młodą osobą, że <laughs> chyba e, takich typowo leczniczych, wspomagających pielęgnację bieżącą, na przykład do takiej bieżącej pielęgnacji jest mhm.
Ale chodzi mi raczej o taką pielęgnację.
na przykład dobra y, rzecz. To jest akurat niezwiązane z produktami pszczelimi, ale to jest na przykład oliwka z oliwką grecką, gdzie nie ma w ogóle parabenów tych, nie? I to jest taka do, do demakijażu. Do mycia włosów fajny szamponik też taki, czy propolisowe mogą być szamponiki. Do takiej normalnej cery kobiecej, młodej kremiki typu taki właśnie nawilżający do, z witaminami, z filtrem. Hydro, jeżeli ktoś ma taką cerę naczyno, naczynkową typowo, że pękające naczynka, nie? No, do czterdziestki to pani jeszcze dużo brakuje, <laughs> ale no, są takie wyroby ogólnie, no, też mogą być takie, są mleczka do, do ciała, do demakijażu. Także no, to już tak trzeba coś więcej wiedzieć o potrzebie klienta, żeby ewentualnie mu coś zaproponować. Po co przychodzi, czego szuka, jakie tam wskazania, z czym ma problemy po prostu przy swojej, przy, przy kosmetykach.
Dobrze, to dziękuję bardzo za taką przydatną informację dla mnie. Dziękuję.
O, jest Daria, siemanko, żółwik.
Siemanko.
Słuchaj, dostałem miód dyniowy, jeszcze takiego nie jadłem, na pewno go spróbuję. A co u ciebie, gdzie byłaś?
A jest super, byłam na stoisku z kosmetykami i dowiedziałam się tyle ciekawych i przydatnych rzeczy i chciałabym się naprawdę więcej o tym trochę wiedzieć, ale o tym już w następnych odcinkach.
Opowiemy o tym w następnych odcinkach, tymczasem subskrybujcie nasz kanał.
I pod tym filmem zostawcie łapkę do góry.
Pa, pa, do zobaczenia, hej!
Pa, pa!